Dzień dobry wieczór, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, konferencja Prime, jest ze mną Janusz ze Złomowiska.
Witam wszystkich serdecznie. Witam cię, Monika.
Witam, witam, witam. Dobrze, że pamiętasz moje imię i cieszę się bardzo, ja też pamiętam twoje.
Nie, no wcześniej nie pamiętałaś, ale ja się nie gniewam, bo ja też mam problem do imion. Tu za, y, kobieta od zawodnika, a ja do niej dzisiaj Monika <laughs> powiedziałem, też zapominam imiona. To się nie gniewam.
No to my się, nikt nie się nie gniewa w ogóle. E, mam nadzieję, że możemy teraz przejść do kulminacyjnego, kulminacyjnej części. Zadora już siedzi na panelu, e, kulminacyjnej części naszego wywiadu. Powiedz mi proszę cię, jak się czujesz po konferencji?
No dobrze, dobrze, show nam skradli, Grzesiu nam...
Kto? Hellboy?
Hellboy nam skradł z Pawłem Jóźwiakiem prezesem, ale z Norasem nie mamy jakiejś złej krwi. Mi się wydaje, że on w miarę kulturalny jest, nie będzie tak ubliżał, nie wiadomo, możemy siebie wyzywać, ale tam rodzin czy nie, bo on jest w miarę normalny. Ja też go nie będę wyzywał, oblał mnie wodą, na szczęście czystą, mam nadzieję, że jest zdrowy, że nie wypali mi jakiejś <laughs> dziury tutaj. Noras.
Dlaczego?
No nie wiem, chyba chciał poddymić coś, nie wiem. <laughs>
Jak się denerwujesz, to się śmiejesz?
Nie, ja zawsze jestem uśmiechnięty, <laughs> zawsze się śmieję.
Jak przygotowania w takim razie do walki? Jak długo trenujesz?
No, trenuję teraz trzy tygodnie i teraz na najmocniejsze trzy tygodnie są przygotowania. Codziennie trening.
Codziennie. W jakiej formule będziecie walczyć?
Boks, małe rękawice.
Kto chciał taką formułę, a nie na przykład M M A?
No, nie oszukujmy się, Monika, jak ja wyglądam, ja ważę sto sześćdziesiąt pięć kilo, Noras ze sto sześćdziesiąt, jakby jeden na drugiego się położył i co by było w tym do sumo, do oglądania, to ciekawego, a w boksie trochę się pobijemy, chociaż może ze dwie, trzy rundy będzie walczyć, a w M M A to ja bym się położył na niego, on na mnie i koniec walki.
Sumo. Nie, no bo jak ty masz, jesteś tak du- duży, ja nie mówię, że jesteś duży i on jest duży, no to macie siłę mniej więcej podobną, prawda?
No. Ta, no nie wiem, mi się wydaje, że ja mam więcej siły od Norasa. Nie wiem, czy on się zajmuje. Ja całe życie zbieram złom, yy, siłowo, siłowo pracuję, więc mam więcej siły, ale ciężko człowieka takiego sto sześćdziesiąt kilo spod siebie, on jeszcze na tobie leży, jesteś zmęczony, ciężko wy, wy, yy, ob, yy, wyjść spod takiego człowieka.
Ciężko jest pod małe, ja podczas walki z Niki to też, kurde, się tak zaplątałam, że...
<laughs> Ale no to też jesteś chudziutka, ile ważysz? sześćdziesiąt kilo?
czterdzieści siedem.
O Jezu! <laughs> Trzy razy więcej od ciebie ważę, nawet ponad. <laughs>
No to ja bym... Ja, a ja nic, ja nic nie mówię. Janusz, proszę cię, powiedz mi, jeżeli chodzi o walkę, czy ty już powiedziałeś wszystkim swoim znajomym, przyjaciołom, rodzinie?
Tak, wiedzą znajomi. Jeszcze tam nie ogłaszałem w internecie, teraz już dzisiaj są w internecie ogłoszone. Najbliżsi znajomi, jedzie duża, dużo osób moich. Na ten moment spodziewam się, na ten moment najbliżsi znajomi sto osób.
Bardzo dużo.
No i to tacy najbliżsi znajomi, to nie mówiłem takim dalszym, takie najbliższe grono. No, mamy dużo znajomych, dobrych kolegów.
Powiedz mi, bo też w telewizji e, gdzieś, gdzieś tam przemykasz, e, czy telewizja też będzie?
O, nie wiem, ja jestem w telewizji, w filmie, która do telewizji daje. Mi się wydaje, że osoby będą, kamerzyści, dźwiękowcy, może, może szef produkcji.
Ale cieszę się, po prostu ja, to jest niesamowite, e, że tyle osób cię wspiera, to jest bardzo piękne.
No mamy i też jest wiadomo hejt, ale ja się nie przejmuję, chcę zrobić, no, że po co tu idę, ale ja idę tu na siebie.
Dlaczego jest hejt?
Po pierwsze zarobić jakieś tam pieniądze, po drugie schudnąć.
Mało masz pieniędzy?
Nie, nie narzekam, ale, ale wiesz, ale może być więcej.
Ale może być więcej.
Taki zastrzyk gotówki na przykład mojej pensji miesięcznej, to masz pensję dwumiesięczną. Albo, albo, no, albo na przykład pensji trzymiesięcznej.
Bardzo to jest rozsądne.
Nie będę mówił, ile mam w kontrakcie, ile zarabiam, no ale yy, wiadomo, można w coś zainwestować, nie wiem, na wakacje pojechać z narzeczoną, a pieniądze, pieniądze na ziemi nie leżą, trzeba, yy, trzeba zapracować.
Ja też tak uważam i jeżeli chodzi, wróćmy może teraz do typowo sportowych. Co ci największą frajdę sprawia podczas treningów?
Że dostaję w kość, mam takich, yy, <laughs> mam dwóch takich trenerów, że mi tak dają w kość, ale ja się cieszę, ja lubię to, ja lubię, jak dostaję w głowę, yy, trzymam gardę, że się męczę, że to mnie nakręca, yy, bo jakbym nie miał tej walki, nie oszukujmy się, jestem leniem, leniem, w ten, w ten sposób leniem, że pracować to ja potrafię po dwanaście godzin, ale jak ja bym miał iść na siłownię czy coś, to by mi się nie chciało, a jutro, a pojutrze, a tak to trener jest bardzo dobry mój znajomy i mnie y, wspiera i nie mogę go zawieść, nie mogę nie przychodzić na treningi, bo bym, to znaczy, żebym go nie szanował, bo traci, tracę jego czas.
Czy mi się dobrze wydaje, czy ty jesteś zadaniowy, że jak zrobisz swoje zadanie, to wszystko inne odkładasz, robisz swoje zadanie, wszystko inne odkładasz na bok i później nie ma czasu na sport?
Zgadza się, zgadza się, tak jest.
No i właśnie o to, to jest cała, w tym jest ambaras, żeby dwoje chciało naraz, czyli żeby sport chciał i żebyś ty chciał.
No, teraz chcę sport i teraz i ja chcę. Mamy miesiąc do gali, mam nadzieję, że z Norasem damy dobry show i trenuję. Trzy tygodnie, zero alkoholu, jest Sylwester, jest y, ze znajomymi robimy Wigilię, ale zero alkoholu.
<laughs> Bez procentów.
Bez, nawet nic.
Można? Zobaczymy, czy można.
Można, sam sobie powiedziałem, że
Dobra, to teraz ja widzę, że jesteś tak podekscytowany. Ja bym chciała bardzo zobaczyć, jak skaczemy i się cieszymy. Dam radę?
do góry, no.
Uwaga. Juhu! Dziękuję ci ślicznie za rozmowę.
Dziękuję, dziękuję za wywiad.
Powodzenia życzę. Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
No na pewno.
Następnym razem pogadamy. Trzymam mocno kciuki i za ciebie, za twój team i za wszystkich wspierających. Pamiętamy, dzwoneczki, subskrybujemy i piszcie w komentarzach, co sądzicie o tej walce. Czy jesteście za, czy powinien jednak odpuścić? Nie odpuszczaj!
Nie odpuszczę, dziękuję.